Cześć moi mili, nagram wam dzisiaj krótki filmik, jak skasować serwis i inspekcję w SEAT Leon. To jest dwa tysiące czternasty rok, ale pewnie to się dotyczy też młodszych roczników. Ta sama procedura, tak? Pierw sobie sprawdźmy na radyjku. Mam około pięciu dni na to i na to, tak? Dobra, wyłączamy sobie stacyjkę. Położę sobie telefon na kierownicę, tak żeby mógł operować dwoma rękami. No i dobra, przy wyłączonej stacyjce naciskamy sobie ten przycisk do dołu. Włączamy stacyjkę. Puszczamy przycisk i jeszcze raz go naciskamy. Mamy serwis olejowy skasowany. Wyłączamy stacyjkę, włączamy światło awaryjne. Czasami nie trzeba, ale najlepiej włączyć. Przyciskamy przycisk do dołu, włączamy stacyjkę i czekamy. Czekamy, puszczamy, przyciskamy jeszcze raz i mamy skasowane to i to. Możemy sobie wyłączyć awaryjne światła. I teraz tak. Włączmy sobie stacyjkę i zobaczmy w radiu, czy nam się udało skasować to i to. Zobaczcie. Tu te wartości są różne, zależy jak mieliście auto na początku zaprogramowane. Te wartości można zmienić, ale tylko można je zmienić komputerem. Także jeżeli ktoś nie chce mieć tysiąca stu dni do następnej inspekcji albo dziewięć tysięcy czterysta mil do następnej wymiany oleju, można to zmienić, ale tylko komputerem diagnostycznym i to nie każdym. Dobra, pozdrawiam serdecznie, na razie.